Hmm. Dzisiaj lepsza strona grillowania, Jerzy Sobieniak z tej strony, czyli Grill i Ogród. Bo motyw jest taki, że mogę sobie popić kawkę, bo to, co jest najważniejsze w grillowaniu, słuchajcie, to jest kontrola temperatury. A jeżeli chodzi o kontrolę temperatury, to mamy specjalny grill na pelet Webera, a dzięki niemu będzie efekt. Wow, dokładnie tak. To cudo potrafi rozgrzać się do trzystu stopni. Ba, mało tego, zaczynamy od dziewięćdziesięciu pięciu. Jednocześnie może uwędzić, jednocześnie może ugrillować, jednocześnie może robić różnego rodzaju cuda, a to jest wszystko związane przede wszystkim z tym dymieniem. Mhm. Jak widzicie, tu się te opary ładnie unoszą i one jeszcze pięknie aromatyzują. Chodźcie ze mną, chodźcie, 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 pokażę Wam. Podniosę tą pokrywę do góry. Tu mamy całe serce, można powiedzieć, a tutaj mamy to, co daje ten piękny aromat. To jest pelet. Ten groszek peletowy, ale nie byle jaki, z drzew liściastych. Mamy tutaj jabłoń, mamy też tutaj jak syrop klonowy, klon, dokładnie tak. No i trzeci, jakkolwiek by nie było, może być na przykład wiśnia. Sama temperatura, którą sobie ustawiliśmy, to jest dziewięćdziesiąt pięć stopni. Mamy też dwie sondy i te sondy będą nam wskazywać temperaturę produktu, który będziemy wkładać. My oczywiście, bo już widzieliście, jak przyszykowaliśmy żebra wołowe. Mamy je przyszykowane, jest tam sól, jest pieprz, jest wędzona papryka, jest też rozmaryn. Ułożymy je. To co podniesiemy do góry, żeby Wam to pokazać. Proszę bardzo, pyk. Mhm. No dobra, słuchajcie. Żebra są zamarynowane. Układam je sobie. O, pyk. Jedno obok drugiego. I muszę włożyć termometr. Temperatura nadal dziewięćdziesiąt pięć procent w środku. Temperatura sondy osiemdziesiąt trzy, sześćdziesiąt dziewięć. No i co? Wyciągamy. Hop. Mhm. Po prostu muślinowe. Rewelacyjne. Mhm. A co my z tym zrobimy ogółem? Słuchajcie, nic prostszego jak po prostu kanapkę. Po co sobie utrudniać życie? Po pierwsze, majo bazyliowe. Hop. I sałata rzymska. Mhm. Bingo. Na to, słuchajcie, ląduje oczywiście nasze żebro. Tak, ten kawałek, chociaż tego nie dam wam, bo tu jest chrupiący jeszcze dodatkowo, więc jeszcze kawałek wyrwiemy sobie. O! Mm. Ze środeczka, o tak. Ten kawałek położymy tutaj, proszę bardzo. Mhm. Ale tak jakoś mi mało, jeszcze kawałek. O tak. Jak całe żebro, to całe żebro. Bingo. I do tego wszystkiego, słuchajcie, na wierzch piękny, cudowny pikiel. O. <laughs> Jeden.
Drugi. Mhm. Co będzie pasować? Już Wam mówię. Mięta. Naprawdę, wierzcie mi, to odświeży. Fakt faktem jest to kawałek tłustego mięsa, ale jednocześnie bogatego w smak. Podkręcony piklami, czyli coś, co odświeży, coś, co zawiera kwas, czyli ocet jabłkowy, nie za ostry, ale dołożyliśmy ostrej papryki do tego, więc to wszystko fajnie się wyrównuje, więc mięta. Mięta, mięta, mięta. Hop. Oczywiście jakbyśmy drinka robili, żeby było więcej aromatu. Oho. Nawet grill się z nami zgadza. Pyk. I do tego sos, który zawsze jest dobry. Coś słodkiego, czyli soja toffee. Sos dodatkowo. A co? Mhm. Na razie odłożymy na bok, bo zrobimy taki myk. To żebro jest tak ładne, że sobie je wykorzystamy. Dużo świeżo mielonego pieprzu. Mhm. Hop. Na to sos. I na samym końcu pomidorek. Gotowe. Żebro wołowe. Zrobione na grillu peletowym. Na pelet, długo pieczone, odymione, cudownym dymem, który dał jeszcze do tego rewelacyjny aromat. Po prostu lepsza strona grillowania. Spróbujcie tej wersji, spróbujcie tego sposobu i metody grillowania, bo naprawdę warto. Takie mieszanie barbecue tak naprawdę z wędzeniem jest naprawdę rewelacyjne. No i oczywiście żebro, bo przecież żebro podobnoż było pierwsze. Serdeczności. Lepsza strona grillowania. Do zobaczyska.